Przeprowadzone w szkołach na terenie powiatu działdowskiego referenda dotyczące gotowości nauczycieli do przystąpienia do strajku pokazują, że wkrótce większość placówek oświatowych, o ile nie wszystkie, mogą zostać sparaliżowane. W dniu nagrania wicestarosta Marian Brandt miał nadzieję, że dojdzie jeszcze do porozumienia na tym polu.
Jesteśmy w przededniu zaplanowanego przez środowisko nauczycieli pewnej formy protestu, zwanego strajkiem. Rozumiem oczekiwania nauczycieli. Zresztą gdybyśmy ocenili to ich prośbę, która dotyczy przede wszystkim zwiększenia wynagrodzeń nauczycielskich, to faktycznie jest to zasadna prośba, dlatego że na dwóch przeciwnych biegunach jest odpowiedzialność, kompetencja, wykształcenie nauczyciela, ciągłe dokształcanie, a na drugim biegunie niestety nie dość wystarczające wynagrodzenie za tą pracę, którą wykonują. Dlatego myślę, że ten protest nie będzie miał miejsca, że jednak rząd dojdzie do porozumienia ze środowiskiem nauczycieli, związkami, które reprezentują właśnie to środowisko i uda nam się przeprowadzić ważne egzaminy, które są przed nami. Głównie myślę o egzaminach maturalnych, które będą miały miejsce w maju. Dlatego jestem pełen optymizmu i nadziei, że do takiego porozumienia dojdzie.
Dziś już wiemy, że strajku nie uda się uniknąć. Rząd nie słucha postulatów nauczycieli wspieranych przez związki zawodowe. Wygląda na to, że wkrótce szkoły w powiecie działdowskim zostaną sparaliżowane.